Nein, doch.
O, dziękuję.
3 złote. Kufel piwa, kufel piwa, kufel piwa.
Kufel piwa, kufel. Ktoś by mógł pomyśleć, że czekałem na pierwszy donate wpadnie, bo tak za darmo się odzywać to nie wypada czy coś, ale tak przypadkiem wyszło. Dziękuję za donate. <laughs> Dzień dobry, witam wszystkich na ostatnim streamie w tym roku. Nie będzie już więcej streamów w tym roku, słuchajcie. Nie no, idę po mleko, widzimy się w przyszłym roku czy coś, bo normalnie to nie ma sensu, nie? Dobra, dziękuję za resuby. Teraz tak. Było tak, uwaga, najpierw Bestia z Krakowa odnowiła subskrypcję 13 minut temu, potem Rider Podłoga, dobry dzień, witam. Później Szojusz, Papryk 86, Ciopong 95, Dawid 24P, Bocian 989, Marcin 111, czekaj, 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 muszę sobie tutaj... Marcin 111, Spider i Maksymilian teraz właśnie, no. Także dzień dobry, witam, jestem. Siedzimy do drugiej, nie mam pojęcia w sumie do której siedzimy, do aż mi się znudzi. I tego, no.
Nie.
Nie, co? <laughs> Miło, że nie Railroadsy, to nie trzeba znowu tyrać na tego złodzieja. O ty kurde. Ej, cały dzień przesiedziałem tutaj na dupie i teraz przyszedłem akurat jak jest noc już, no nieźle. Płomień coś ode mnie chce w ogóle. Już trzecią jakąś rzecz tutaj kliknąłem. Myślałem, że to się od nowa jakby od początku, ale nie, coś nowego. Znajdź zagubioną duszę, coś tam. Znowu jakiś nowy znacznik. Znowu tutaj coś jeszcze. Popleczników więcej, coś tam, dziel się energią, dobra. I jeszcze... Nie, już tyle, okej. Sprowadź czyste dusze, nowe zadania, nowe update'y były, jakieś rzeczy w ogóle. I tutaj...
Kacpi.
Kurde.
100 złotych. Kufel piwa, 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 kufel piwa.
Kufel piwa. Kufel piwa. Szukałem animacji z dżemem kota i kurde nie znalazłem. Gips tu jest. No. Dziękuję za donata, kurde. Kufel piwa, kufel piwa, kufel piwa. No.
O.
Jestem podkreślenie, ale podkreślenie byłem.
Kurde.
100 złotych. Wszystkiego najlepszego w nowym roku czy coś. Może załapię się chociaż na końcówkę Sylwestra z przegrywem Verisage.
Very Sarge. Dziękuję za donata. Czemu Very Sarge od razu, kurczę? Dobra, w ogóle... Tak, dziękuję za donata. Czekaj, gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj, nie? Tak, tutaj. Mój dom jest ten właściwy. Co tu było? A. No nie dadzą zagrać! Nie dadzą pograć.
HIDDO01.
Kurczę.
50 złotych. To ten, wszystkiego nawzajem i kufel piwa.
Wszystkiego nawzajem i kufel piwa. Dziękuję za donata. No, mam pada, wiecie co? Mam pada i będę próbował czasem coś tam se pochodzić na padzie, pograć, ale to tak w napadzie tylko jakimś ewentualnym. Bo ja jestem raczej, kurde, myszka i klawiatura type of guy, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Kaj ta moja chata. Uj. Jeszcze po ciemku, kurde, to ja w ogóle dużo zobaczę teraz, nie? Oj. Ua! Nic nie widzę, kurde, co się dzieje?
Da li je to istina ili se samo šališ?
Kurde.
DJ Easy. 300 złotych. Bry. Wszystkiego dobrego w nowym roku dla wszystkich ode mnie i od Rokiego. Pozdrowionka z Ciopongu.
Od Biedrokiego. Dzięki za donata.
Nan podkreślenie podkreślenie name.
I... No, mamy też
15 złotych. No to szczęśliwego Nowego Jorku.
Nowego Jorku XD.
Patryk Metal. 10 złotych.
Kurde.
Kolorowego jajka, smacznej choinki,
Coś strzelają.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki, kufel piwa, stukające się kufle piwa, stukające się kieliszki.
Wybrałem złą grę na takietę. Bo... Mhm. No! Dziękuję za donaty i za bitsy Pan Ksotto jeszcze tutaj. Też dziękuję za bitsy. I... Co to? To jest coś tam... No.
Bartelek. 150 zł. Już któryś raz na Sylwestra X pozdro ze soli, szczęśliwego nowego do zoba za rok X.
Okej, ze soli? Ale ten sól taka tam tego... Sól? Koło tam tej? No, ja, że dziękuję za donata i w ogóle.
Jaca. 4 złote. Wszystkiego najlepszego panie Durejsztofie Dziadewiczu w nowym roku i żeby seria z IR potrwała dłużej niż 25 odcinków kufel piwa kufel piwa.
Jaca praca. Krzysztofie Dziadewiczu. Jeśli jeszcze ktoś to będzie oglądał? Tyle odcinków. Bo ja kurde nie wiem, ale dziękuję za donata też. Sól. Sól koło pieprza. Nowa sól. A. Dobra, w ogóle tu mam jakąś herbatkę. Tutaj też mam herbatkę. Kury pieją! Kury! Słuchajcie, bo teraz... Sól koło Zwardonia, no właśnie, tamta. Tam mają studnię, w której jest słona woda. Truskawki? Nie.
Płaitor. 20 złotych.
Politor?
Wszystkiego najlepszego wszystkim. Ding dang.
Ding dang. <laughs> Dzięki za donata. To ta sól, która wiedziała właśnie. Czy sól wie? O właśnie, tak, tak, tak. Tamta trasa. No. Gdzie ludzie chodzą, no A tam jest ten złodupiec jeden, dobra. Też czegoś chce ode mnie. Kurde. Kosturem, właśnie, tylko gdzie ja miałem te wszystkie
I CHRIS 92.
I CHRIS.
10 złotych.
Gości nie zapraszam.
A pytałem wczoraj, czy będzie Sylwester z przegrywem. Jakbym wiedział, to bym gości nie zapraszał.
No ja nie wiedziałem, czy będzie.
Szczęśliwego nowego roku wszystkim.
Ja nie wiedziałem, czy będzie, czy nie będzie, no. Dzięki za donata, no sorry, no.
Wieśniak.
Kurde, 200. Jezu, ale rzeczy, dobra, jak tu się jeszcze teraz ten... Shift plus R to były chyba stosy, a R to...
Trak. 3 złote. Odpal skrap później.
Trak? Nie. Dzięki za donata. I więcej truskawek.
HBRID 64X. 3 złote. Proszę nie odpalaj skrap później.
Proszę nie odpalaj skrap później. No nie będę odpalał skrapa. Nie chcę. Enshrouded fajne, dużo rzeczy nowych i w ogóle od czasu jak ostatnio grałem. Update był, zobacz magazyn, odwiedź. Wow, okej, dobrze, zaraz pójdziemy odwiedzić magazyn. Leśny burak.
O, mają nawet ring do walk w błocie.
Driver. 5 zł 18 groszy.
Co?
Siema, nie oglądam w tym roku, ale jak co roku coś wyślę pydy.
Siema. Nie oglądasz? Kurde, wyszedłeś z klubu przegrywów? Czy coś? Dzięki za donata w każdym razie. Brzmiały, jakby miały jakieś ciekawsze rzeczy do roboty. Gdzieś wyszedł do ludzi, kurde, ja nie wiem. Nie kojarzę za bardzo.
Syriusz podkreślenie 85. 10 złotych. Z okazji nadchodzącego nowego roku. Na zdrowie partychat.
Na zdrowie partychat. Dziękuję pan Syriusz za donata i do siego i takie tam. Nawzajem czy coś, o. Właśnie, nawzajem. Grobowce, coś tamtego, znak Sameta jakiegoś, kurcze. Bujne pastwisko.
Radzio. 15 złotych. Jak tam zapasy mleka?
Zapasy mleka kończą się, słuchaj. Ja myślę, że następne streamy to dopiero w przyszłym roku będą. Dziękuję za donate. Radio? Oj, oj, oj. Bujne pastwisko. To jest dziś... Diadłem. Wierzbowisko.
Radzio.
Westcott.
10 złotych.
Dolina Paproci.
Tak czułem.
Woodgard. Rookmore. Tak czułeś? Długogród. Morwena. Netherton, Wzniesienie, Fort Nadzieja, Cierniowi... A, Sknownia, dobra. Tu. Kurde.
Krigswald.
Donaty.
50 złotych.
O!
No to panie Pałki z szczęśliwego nowego i dużo pozytywnych wibracji w sklepie z pozytywnymi wibracjami okajsz.
A jeszcze nie ma, jeszcze pół godziny. W sklepie z pozytywnymi wibracjami. Dziękuję za donata, Kriegwald. Nawzajem, czy coś. Nawzajem udław się jajem. Nie no. Dobra, tu jest w ogóle pełno. Sól. Co ja tutaj robię? Czarny proch? Nie.